Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefield 5. Kochani, kolejny tydzień przed nami i panowie i pewnie panie z DICE przedstawiają nam w tym tygodniu tryb Deathmatch właśnie na nowej mapie na Solomon Islands, do którego pewnie przejdziemy. Natomiast żeby zobaczyć sobie, co jest w tym tygodniu, to mamy po prostu zestaw rozbitka. Możemy się ubrać, natomiast w przyszłym tygodniu powiem szczerze, że mamy kolejny poziom. Co jest niestety, muszę powiedzieć, tragedią trochę, bo już mieliśmy poziom, mieliśmy ubranko i teraz mamy kolejne ubranko i poziom i potem nie mam pojęcia, co będzie, natomiast szczerze powiedziawszy, troszkę jestem zasmucony tym, co tu widzę. Tak naprawdę mam poziom 16, niedługo będę miał bazukę i w sumie tyle z broni, powiem szczerze, i to jest tyle. Nie wiem, czy coś dojdzie później. Mam nadzieję, że jakaś broń jednak dojdzie później, bo są przecieki już, że ma być jakaś mapa. Gdzieś ktoś w data miningu właśnie wyczaił, że gdzieś tu, znaczy no niekoniecznie w tym tygodniu, nie? Ale gdzieś tam jest zagraj na mapie nowej i to będzie mapa chyba, nie wiem czy nie jakaś morska. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że to się będzie rozwijało w tym kierunku. No i kochani, ja sobie zacząłem tutaj grać dzisiaj, więc sobie wrócimy do tego. Tutaj trzeba reanimować naszych członków drużyny, drużyny nie zespołu, czyli naszych tych czterech towarzyszy, których mamy na zielono na mapie. Mamy również tnij i pal. Właśnie, trzeba będzie niestety bronią do walki wręcz lub bagnetem lub ogniem zadawać obrażenia. Będą dostępne te oczywiście i katany, i miotacze na tych mapach. Następnie mamy wygraj tyle rund w dowolnym trybie gry. No i potem przywróć się członkom zespołu lub odbierz wrogom 5000 punktów zdrowia. No i nasz rozbitek będzie z nami. Totalny obłęd, nie ginąć, zabij 5 wrogów. Jako drużyna zdobądźcie tyle podwójnych zabójstw. To może być trudne, powiem szczerze, do zrobienia. Znaczy wiadomo, że to jest, wszystkie te cele są do trybu deathmatch, więc zobaczymy sobie, jak to za chwilkę nam pójdzie i no i widzimy się na mapie. Wyspy Salomona przed nami i powiem szczerze, że grałem na tej mapie już tutaj w trybie deathmatch i to jest fajna mapa, znaczy wiadomo, że mapa jest <laughs> Solomon Islands, czy Wyspy Salomona i to jest, akcja się dzieje pomiędzy punktami C, D i E, jeżeli kojarzycie z trybu podboju. No i w sumie jedyną klasą sensowną tutaj to jest medyk, bo naprawdę z typem 2 albo z Greasegunem, którego teraz sobie wezmę. No właśnie, tu mamy punkt C, tu mamy punkt D, tu mamy punkt E.
Ci chyba zaczynają tutaj, chyba z tej strony jakoś biegłem tamtędy. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i dziękuję oczywiście za komentarze wcześniejsze, że taka rozgrywka też Wam się podoba. Żeby zobaczyć też jakby całość tej akcji i nie patrzeć specjalnie na kill death ratio, tylko po prostu tu. Zazwyczaj właśnie tutaj jest akcja. Pod tym punktem D, bo oni stamtąd idą. Stamtąd dokładnie. Albo stamtąd.
Poskładam cię!
No. Mam nadzieję, że gościu mnie zreanimuje. No właśnie, potrzebuję jeszcze jednej reanimacji. Tu go zaznaczam. <clears throat> Powinienem być w miarę bezpieczny, więc chyba ktoś mnie powinien uratować. Chyba nie. Tu jest gościu. No raczej nie. Dobra. Zacznijmy jeszcze raz. No niestety, ten Grease Gun ma niestety bardzo mały rate of fire.
Uwaga, niebezpieczeństwo! Tak, zajmę się tobą. Nie ruszaj się, zajmę się.
Jak się uratuje, to uzyskam pierwszy poziom. Znaczy nie pierwszy poziom, tylko to pierwsze zadanie. Właściwie to już drugie.
Jeszcze jedna apteczka. Pomogę ci.
Tak, wiem, że on tam biegł, gościu.
No, apteczka dla ciebie.
Jestem wdzięczna. I do piachu!
Zobaczmy, czy tę katanę ktoś wziął. Nie. Ciach. No właśnie, bo 1500 punktów zdrowia trzeba zabrać. Tu był miotacz akurat.
Poskładam cię!
Mi się wydaje, że tam był na górze gościu jeszcze. Mua! Już byłem do ciachnięcia. <laughs> No można oczywiście własnym bagnetem atakować, można miotaczem, można tym granatem ognistym.
Tak, zajmę się tobą.
To jest całkiem niezła giwera, powiem szczerze, mimo tej słabo szybkostrzelności, bo potrafi w miarę z bliskiej odległości 3-3. Nie! Dlaczego? Przecież miałem przeładowaną broń. Dlaczego przeładowywał? Co za tragedia. No. No ale muszę powiedzieć, że fajna, fajna mapa naprawdę. Znaczy wiadomo, że fajna mapa, ale dobre, dobre wybranie tego miejsca jest. Moment. Weź. Biorę tę katanę, bo chciałbym te zadania zrobić.
Apteczka dla ciebie, żołnierzu. To ci pomoże.
No najlepiej, znaczy jak pierwszy raz tu grałem, to faktycznie dużo smoka rzucali. I można było z tą kataną wbiec, także parę punktów tam, że tak powiem, miałem. Będzie jakaś masakra za chwilę. Tak mi się wydaje. A, no niestety. No trzeba być celnym z tą bronią. Ja niestety nie jestem zbytnio. Czemu jestem w ogóle sam w drużynie? To jest też pytanie takie moje. Albo mnie wywalili, albo nie wiem co. Chociaż nie powinni specjalnie. Wiecie co? Weźmiemy sobie granat dymny. Bo to będzie dobry pomysł. Jeżeli mam katanę, to wolę wbiec tam z kataną w dym.
To przecież ty!
No ja. Super! Że trzy strzały z daleka. Jeny. No.
Granat dymny!
Trzeba będzie stąd wybiec chyba.
Dużo lepiej!
Jakieś bazuki. No i troszeczkę, znaczy normalnie gram na swojej rozdzielczości tej ultra wide, więc dużo więcej widzę i też się jakoś, kurde, nie mogę przyzwyczaić specjalnie do ograniczonego widoku. Ale cóż zrobić? Wybuchowa lanca. <laughs> Okej. Skąd ty?
Załatam cię.
No właśnie. Wiedziałem, że jak jestem zreanimowany, to go... Znaczy, jak jestem schylony i go reanimuję, to jeszcze mnie gościu nie dopadnie, ale...
Pomoże!
Ale... Jak wstanę za chwilkę po tej reanimacji, to... Tam, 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 tam.
Nie mogę wstać!
Dzieny! Puścimy tu smoka. Nie wiem, może ktoś tam dostanie. Może nie. Mhm. Właściwie ile osób gra tu? 16. Nie, no to jest dobrze. Dzieny? Nie, tą bronią to sobie nie powalczę specjalnie. Nie na takich odległościach. Niestety, tam są ludzie jacyś. Mam nadal wybuchową lancę. Mam przewagę. Mhm. Ciekawe jak długo. A, ten. Znaczy no tę broń też chciałem sobie zwyczajnie podnieść. Tam jeszcze akcja się toczy w ogóle. Także daleko, daleko. No i powiem szczerze, że myślałem, że będzie to bardziej ograniczony obszar, aniżeli to, co widać teraz. Pójdziemy górą. Może oskrzydlimy. No tu się akcja toczy, jak widać. No nie marnuję.
Nie ruszaj się, zajmę się tobą.
Jak tu gościu wiedzie, to nas pozabija wszystkich.
Pomogę ci.
Oczywiście, że mi się skończyły naboje. <clears throat> Ten gościu KMista tam napierdziela. Ja nie wiem, czy on nie jest jakimś cheaterem, kurde. Bo przez smoke. Znaczy, no wiadomo, że tam widać trochę przez smoka, więc... No przeładuj tę broń. Mhm. No. O tym mówię właśnie. Zobaczcie, jak gościu jest daleko w ogóle.
To ci pomoże!
Doceniam.
Piąty raz. Zginął czy nie zginął? <laughs> Ja jestem też piąty raz tu. Co za typ. Giń, gnoju. Szósty raz mnie zabił. I zobaczcie, że on tu był w sumie chyba, że nie zginął wtedy.
Pomocy! Niech mi ktoś pomoże!
43, no, to jest cheater, dobra. No. No, dobra. Nie ma co. Także 1,23. Nie, gościu, zobaczcie, że przez smoka parę razy mnie dziabnął. I... Nope, nie. Dobra, kochani, <laughs> widzimy się w następnej misji. W grze. Tym razem, kochani, sztorm na Pacyfiku i to się ogólnie dzieje akcja chyba przy fladze D, tak mi się wydaje. Natomiast tu będą większe odległości, więc chyba sobie weźmiemy inny karabin, których właśnie jeszcze mam do odblokowania parę poziomów. Zresztą no, sporo tego mam do odblokowania, prawda? Słomi może. Będzie ok. Powiem szczerze, że na tych europejskich serwerach, no właśnie, na tych europejskich serwerach to rzadko widuję. Znaczy właściwie to jest chyba drugi raz, kiedy jakiegoś cheatera spotkałem. Bo hakerem go nie można nazwać, on tutaj jest zwykłym oszustem, a nie hakerem, który, wiecie, włamuje się na serwery. No, także no zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Oczywiście z tych dział też <laughs> można strzelać tutaj do wroga.
Macie granat dymny!
Gościu.
Kurde. Wow! <laughs> Okej. Wiecie, czasami nie będę też nic komentował, bo oczywiście, że muszę się skupić też za bardzo troszeczkę.
Pomogę ci.
Albo tak jak mnie gościu tutaj zabija. <clears throat> You are so fleshy. It's fishy. <laughs> A ja mam w ogóle... Moment. Czy ja mam jakieś zadanko ciekawe? Mam bredę. To jest atakując cele, to jest tylko przy takich, wiecie, przejmujących flagi, więc bredą ewentualnie. Ale no zazwyczaj, kurde. No. Gościu po prostu tylko czekał. A, dobra. No można ten typ 2A wziąć. On też nie jest zły. Ale mamy jakieś zabójstwo drużynowe. Moment. Nie, to jest dowolny tryb gry. Tnij i pal. Tak, mamy podwójne zabójstwo. Już, słuchajcie, trochę tego jest, więc w sumie możemy się dorzucić do tej puli podwójnych zabójstw, jeżeli będzie dużo osób koło nas blisko. Wydawało mi się, że tu ktoś jest. To.
Leci granat dymny! Apteczka dla ciebie, żołnierzu.
Tu gościu kampi. Myślę, że to mogłoby być zabójstwo podwójne, ale zabrakło mi amunicji.
No, apteczka dla ciebie.
Zamykam tam te drzwi, żeby mnie tu nikt nie dziabnął. Dobra. Dzięki za ammo. To jest nasz gościu.
Widzę baterię pelot.
Nope. Ah, so luck because I was in front of you at my side.
A kurwa, niech mi ktoś pomoże!
No, z tą kataną to będą, kurde, problemy tutaj. Natomiast muszę powiedzieć, że zazwyczaj nie wybieram trybu deathmatch, jak gram sobie tutaj samodzielnie.
Dzięki!
No to mi nie policzy jako podwójnego <laughs> zabójstwa, za długa przerwa.
Apteczka dla ciebie.
Proszę. No powiem szczerze, że mam ograniczony widok, kurde. Takie tunelowe widzenie trochę.
Trzymaj, apteczka. Załatam cię.
Zabiją mnie tutaj oczywiście. Więc ucieknę. Ale zobaczcie, że 40, kurde, obrażeń mu zadałem w momencie, kiedy strzelił do mnie, nie? Więc to jest taka faktycznie broń. Całkiem niezła. 9-2. No to po prostu to jest masakra. Ciekawe, jak to zostanie zmodyfikowane. No nie mówię, że znerfione, ale zmodyfikowane na pewno w patchu 6.2, który ma wyjść w sumie niedługo już, który ma w miarę przywrócić, można by tak powiedzieć, że ma przywrócić, wiecie, te ustawienia. A zrobimy zaporówkę tam. Który ma przywrócić ustawienia broni, czy cechy broni, wiecie, szybkostrzelność, odrzut, które były sprzed patcha 5.2, 5.2. No i zobaczymy.
Granat dymny!
Zobaczymy, jak to pójdzie. Drużyna, zdobądźcie tyle podwójnych zabójstw. Myślę, że mam całkiem niezłych tych ludzi tutaj. 6, 5... Nie, myślałem. <laughs> Ale słuchajcie, jakieś tam podwójne zabójstwa są. Gościu ma chyba shotguna i dlatego. No to idzie całkiem nieźle. Z wysoka więcej widać. Wrócimy dymny. Jak gościu tam... Jak? No, ja wiem, że zabił mnie inny, ale <laughs> czemu tam ten drugi gościu nie zginął? Fucking game. Tak mówią. Tu. Niestety w smoku nie można zaznaczać, gdzie są przeciwnicy, nie? Co by było też niezłym pomysłem. Typ stówka.
Na drużynie. Tam są oczywiście wszyscy. Super.
Wstawać! Łajzy robią w gacie!
Tam go raczej nie dopadnę. No miła, miła. Coś tu. Patrzcie, nie trafiłem go w ogóle. Bo celowałem przed niego w miejsce, gdzie mógłby biec. Dobra, to jest podwójne zabójstwo. Tak, wiem, że tam gościu jest. Rzucimy mu dymny granat. No właśnie, to jest ten gościu, o którym mówiłem, że wiem, że on tam jest i nie zwróciłem na niego uwagi ostatecznie. No taki kamper trochę tutaj byłem, to muszę przyznać. Ale jak to mówią, lepszy taki kamper niż żaden.
Już dobrze, żołnierzu.
No nie wiem, czy tak dobrze. O, to był taki, kurde. A! Kill steal. <clears throat> Czy frag steal? Jak się mówi? Nie wiem, nie. Słuchajcie, ja nie jestem zbytnio też graczem FPS. Znaczy lubię Battlefielda grać, faktycznie zawsze w niego grałem. Zresztą na moim kanale sporo tych odcinków było zawsze. Battlefielda. Grałem też trochę w Koda, ale to tak w sumie znikomą liczbę godzin. Więc no zawsze podobało mi się tutaj bardziej to takie, bo, czy taktyczne podejście, to ciężko powiedzieć.
Granat dymny leci!
O kurde, ale bym dostał.
Uuu. No właśnie, kurde. Bo w sumie strzelałem do typa. Zastanawiam się, czy typ 2A ma... No, wiadomo, że ultra szybkostrzelność ma, natomiast jakoś specjalnie tu... Powinni mnie zabić 3 razy już. Tutaj. Puścimy dymny. Dobra, pójdźmy tędy. Oczywiście troszkę flanką. Mamy kolejne podwójne zabójstwo. No granat dymny i mam granatnik dymny, nie? Więc podwójny dymny. To akurat nie był dobry wybór. Coś tu wybucha. Non stop. Czy ja chcę tu leść? Powiem szczerze, że niekoniecznie. Nie, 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 nie. Myślałem, że jak się położę, to się zgaszę, ale się nie zgasiłem. Być może ktoś mnie uratuje. <clears throat> O, raczej nie. No załatwili mnie, pomocy. O, gościu działa. To nie jest głupi pomysł, słuchajcie. Tylko chyba w tym meczu tego nie pokażę już. Bo mamy nasz karabinek, ten, który bagnet ma... Nie, to nie jest ten karabin. To jest ten, on ma bagnet. No. Na Team Deathmatch dobra sprawa.
Rzucam granat!
Dobra, od ognia bagnetem lub innym. Dobra, tyle. My gosh, what is this kind of behavior that you guys only rush in the whole team? No, tak mamy po prostu, no. <laughs> Co? No tu atrektu alto ciar palanga. Whatever. Kochani, zakończymy sobie na tym ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Troszeczkę tego jeszcze jest. Fajnie, że tutaj jako drużyna zdobyliśmy trochę zabójstw podwójnych. To jest 14 tysięcy punktów. Tu jest oczywiście 30, więc wydaje mi się, że po zebraniu tych wszystkich punktów to być może dwa levele dostanę. No i specjalnie też, znaczy inaczej. Czasami sobie gram samemu, tak jak już wszystkie te misje wypełnię. Natomiast nieczęsto, więc liczę w sumie na te punkty z tych wszystkich zadań, żeby odblokować kolejne punkty, znaczy kolejne levele tutaj. Czy coś ciekawego? Tu jest typ 2, a taki. Tu jest do Thompsona. To jest fajne właśnie. Te są fajne skórki z tym wężem. No. Maczeta. A, dobra sprawa w sumie. Patrzę na Rambo. No, to bym chciał w sumie odblokować te dwa, no. Już nawet mi nie zależy specjalnie na tym, na tej skórce, ale zobaczymy. Kochani, dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, żeby pokazać, co jest nowego w kolejnym tygodniu. Chociaż wiecie, co będzie w kolejnym tygodniu nowego, ponieważ będzie po prostu level up, ale być może zabij jednego wroga, przejmuj liczbę celów. Wydaje mi się, że to będzie, jak widać z tyłu, tryb posterunek. No. Zdobądź jako zwiadowca lub żołnierz wsparcia podczas obrony celów. Tu jest podbój drużynowy. Albo podbój drużynowy będzie tutaj, na Wyspie Salomona. Tak mi się wydaje. No. Mogliby trochę tego więcej dać, no ale trudno. Dobra, kochani, dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.